W swojej pracy wielokrotnie dostawałem różne materiały właśnie takie próby kronik, próby relacji bieżących. Są one bardzo wartościowym źródłem, szczególnie jeżeli właśnie są pisane na bieżąco. Ostatnio trafiły w moje ręce fragmenty dziennika prowadzonego przez panią Stanisławę z domu Dec, po wojnie, po mężu, panią Soję. Pani Stanisława Soja, no to była nauczycielka. Jej ojciec zginął w Katyniu, więc też przez długie lata pani Stanisława się zajmowała upamiętnianiem tych polskich oficerów pomordowanych na wschodzie. Była długie lata szefową rodzin katyńskich w Rzeszowie, ale jako młoda, kilkunastoletnia osoba prowadziła dziennik, i który do tej pory był tylko w rękach jej rodziny. Ja w najbliższym numerze Podkarpackiej Historii, czasopisma, które wydaję, kilka stron tego pamiętnika udostępnię. Ma on ogromną wartość, bo pokazuje oczami bodajże 17-letniej dziewczyny pierwszy okres okupacji niemieckiej. W zasadzie zaczyna się przynajmniej ta część, którą ja dostałem, się zaczyna końcem sierpnia 1939 roku, gdy dziewczyna wraca z wakacji i pokazuje właśnie to miasto, które szykuje się do wojny. Nagle się okazuje, prawda, że tą wojnę przegrywamy, bo mieliśmy być w Berlinie na defiladzie, a się okazuje, że 8 września Niemcy są u nas, prawda, a nie my u nich. Pokazuje szok, bo to był szok. Społeczeństwo było przekonane, że mamy przecież sojuszników, mamy, prawda, mamy silną armię, to sobie poradzimy. No 8 września po tygodniu wojny Niemcy tu już byli. I dziewczyna opisuje, no, dziewczyna, pani Stanisława, opisuje właśnie praktycznie dzień po dniu przez pryzmat swojej rodziny, bo tam, prawda, Jej ojciec zaginął de facto, bo się ewakuował na wschód. No, później się okazało, że trafił do niewoli sowieckiej. W międzyczasie tutaj ta rodzina z Deców no, pada ofiarą różnych pierwszych represji niemieckich, są zmuszeni do opuszczenia mieszkania, przenoszą się w inne miejsce, więc te kilkanaście tych pierwszych stron, które przeczytałem pamiętnika, pokazuje mi miasto widziane oczami naocznego świadka, który pisze to w czasie teraźniejszym. Nie przypomina sobie po latach, gdy już, prawda, i pamięć jest słabsza i człowiek inaczej pisze. Też tak tutaj właśnie na marginesie sobie teraz przypomniałem, że miałem krewnego, który przeżył Auschwitz, był wywieziony w 1942 roku do Auschwitz i w 1945 roku był ostatnim uciekinierem z Auschwitz. Już po tak zwanych marszach śmierci mój krewny, to był kuzyn mojego dziadka, uniknął marszy śmierci, bo tam był funkcyjnym, był pisarzem na bloku szpitalnym. Jakoś tam mu się udało uniknąć ewakuacji i bodajże 20 stycznia wyzwolenie Auschwitz miało miejsce 27, obawiając się, że Niemcy będą próbowali ich zabić, uciekli. <clears throat> Była to ostatnia ucieczka z Auschwitz. Kilka osób i ukrywali się przez tydzień czasu w okolicach tam u Polaków, gdzieś tam w okolicznych miejscowościach, przeżyli na szczęście. Ale co było to jest też istotne. On sam nie prowadził zapisków, ale już w marcu 1945 roku zeznawał w prokuraturze krakowskiej, czyli 2 miesiące po wyjściu z Auschwitz składał bardzo szerokie zeznania w prokuraturze krakowskiej właśnie na temat swojego pobytu w Auschwitz. To było prawie że składane na gorąco i to ma ogromną wartość, bo mówię, no, często wspomnienia z Auschwitz powstawały po kilkudziesięciu latach. Często jest tak, że ja czytam książkę pisaną po latach i ja patrzę, kurczę, ja to skąd znam, ja to widziałem w innym źródle. Bo często bywało tak, że ktoś pisze po latach i on się sugeruje już czymś, co gdzieś albo usłyszał, albo przeczytał, albo zobaczył na filmie.
I w wielu książkach ja widzę tą samą sytuację, ale często którą autorzy umieszczają w różnych miejscach i w takim różnym czasie, bo gdzieś tam im się zakodowało w głowie, że tak było, prawda? Bo gdzieś to przeczytali, zobaczyli. Tu mamy sytuację, że 2 miesiące po człowiek zeznaje. Te relacje, kilkadziesiąt stron mam skopiowane. Było to bardzo istotne relacje, ponieważ mój krewny później był świadkiem oskarżenia w procesie Rudolfa Hessa, komendanta Auschwitz, który w jakiś tam sposób się przyczynił do skazania tego bandziora na śmierć. I dzisiaj właśnie taka relacja ma wielką, wielką wartość. Ja zawsze, gdy z kimś rozmawiam, szczególnie z takiego trochę starszego pokolenia, to ja właśnie zachęcam do tego, żeby póki jeszcze pamiętamy, póki jeszcze jest czas, póki jeszcze jesteśmy, póki jeszcze pamiętamy, póki jeszcze są świadkowie, żeby zbierać te relacje, bo kolejne pokolenia będą miały z tego pożytek. Tym bardziej, że w tej chwili wraz z postępem cywilizacyjnym po prostu jest prościej. Kiedyś to prawda trzeba było przymusić tam kogoś, a siądź, a napisz, prawda, ręcznie i tak dalej. Gdzieś te notatki ginęły w tej chwili. Każdy z nas ma telefon, prawie każdy ma komputer. Naprawdę nie trzeba już nawet siąść i pisać. Wystarczy włączyć dyktafon czy kamerkę, ewentualnie kogoś poprosić o pomoc, ponagrywać to, co się pamięta. I niech to nawet sobie gdzieś tam w jakimś miejscu leży, na twardym dysku, czy u wnuków, czy u dzieci. Ale niech to będzie, bo może się okazać, że to komuś po prostu potem tam się przyda. Tak jak się właśnie przydają niesamowicie te różne zapisy, relacje, także że ludzi z Rzeszowa. Powrócę do Kotuli. Gdyby nie Kotula, to na przykład nasza wiedza o okresie okupacji w tym mieście byłaby nieporównywalnie nie mniejsza niż ją mamy. Gdyby nie Kotula, nie wiedzielibyśmy praktycznie nic o getcie rzeszowskim. To Kotula dzień po dniu spisywał informacje o tym, że co Niemcy wyczyniają w getcie, o kolejnych deportacjach, o kolejnych mordach, prawda? To było dzień po dniu spisywane. To była oczywiście część większej pracy jego dzienników, z których tylko część na razie jest opublikowana, ale takie materiały są dla badaczy bezcenne. Ktoś może zawsze do tego powrócić. Wiem, że na przykład Biblioteka Wojewódzka tam co jakiś czas robiła takie konkursy na właśnie na jakieś pamiętniki, relacje. Wiem, że takich różnych, wiele, wiele różnych prac jest tam zgromadzonych. Takim innym pamiętnikiem, który jest dla mnie też bardzo wartościowy, akurat znałem osobę, a pisanym na prośbę innej osoby jest zachowany w Bibliotece Wojewódzkiej w Rzeszowie pamiętnik Zdzisławy Bytnar. Zdzisława Bytnar to matka słynnego Janka Bytnara Rudego, bohatera Szarych Szeregów, który zginął, który zmarł na skutek obrażeń odniesionych w śledztwie gestapowskim po odbiciu go w akcji pod Arsenałem. Zdzisława Bytnar pochodziła z Kolbuszowej. To jest powszechnie znana informacja. Tu się urodził w Kolbuszowej Janek Bytnar. I po latach pani Zdzisława na prośbę pewnego regionalisty z Mielca siadła i spisała w takim normalnym zeszycie ręcznie właśnie te swoje wspomnienia, opisując swojego dzieciństwo swojego syna Janka. No jest to bezcenna rzecz, bo tylko właśnie dzięki niej mamy, prawda, informacje o tym, jak się dziecko, jak się Janek rozwijał, prawda, jak się wychowywał i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że czasami nam się wydaje, że może to, co mamy do przekazania, te nasze wspomnienia są jakieś mało istotne. Nie, to nieprawda. Każdy szczegół, który Państwo pamiętacie, może być bardzo, bardzo istotny. No ja tak sądzę, przepraszam, nikomu nie zaglądam w dowód, ale domyślam się, że przynajmniej część z Państwa, no tam, prawda, pamięta świetnie miasto sprzed, nie wiem, 40 lat, 30, 50 może, które było miastem kompletnie innym, prawda? Dzisiejszy Rzeszów, a Rzeszów z lat 60., 50., 70., 80., ba, 90. to jest inne miasto. To są już inne ulice, to są inne budynki. Więc może się okazać, że szczegół, który Państwo zapamiętali, jest czymś nowym, czymś, co się komuś przyda przy jakiejś innej pracy. Mamy na Facebooku, jest taka grupa dyskusyjna, facebookowa, Rzeszów, wczoraj, dziś, jutro. Na tej grupie jest chyba w tej chwili kilkanaście tysięcy osób, w bardzo różnym wieku, są również osoby takie troszkę starsze. I proszę sobie wyobrazić, oni właśnie robią taką pracę kronikarską, bo tam właśnie opisują te swoje historie sprzed lat, dyskutują o, powiedzmy, jakimś tam budynku, który tu stał, albo ale już nie stoi, o różnych zdarzeniach, które miały miejsce w Rzeszowie na przestrzeni dziesięcioleci. I to jest tak niesamowicie istotne, bo nawet w toku dyskusji dochodzi przy okazji do weryfikacji pewnych faktów, prawda? Bo jak się tam 10 osób się zbierze i się dyskutuje, że w tym budynku mieliśmy, powiedzmy, jakąś tam firmę, księgarnię, czy nie wiem, czy sklep, prawda? Dochodzi do wymiany zdań i w miarę nam się udaje dojść, co w tej kamienicy było przez ileś tam, prawda, lat, nie? No, ja się, powiem szczerze, się tak trochę nie przygotowałem, ale może jak tam Państwo byście chcieli, a jeszcze nam czas pozwoli, to na przykład mi się w swoim czasie udało odnaleźć, bo ja, no, ja się interesuję często różnymi szczegółami i na przykład skoro w tym budynku akurat ja mam biuro na pierwszym, na drugim piętrze, to też się interesowałem historią tego właśnie budynku, w którym w tej chwili jesteśmy, to znaczy tego i tego obok już na Kolejowej, które stanowią w tej chwili jedną całość. Mam na przykład zdjęcia z 1939 roku z września. No tutaj ten budynek był mocno zbombardowany, się zachowały bodajże 3 zdjęcia niemieckie. Tak sobie panowie Niemcy stoją i się fotografują właśnie na tle zniszczonych budynków. No jest to też kawał historii, którą trzeba, prawda, gdzieś tam zachować. Na szczęście właśnie w dobie internetu, w dobie digitalizacji różnych zbiorów, no jest to coraz prostsze. No to też tutaj ogromną rolę w tym odzyskiwaniu tej pamięci no, pełnią zbiory różne, prawda? Na przykład od ładnych paru lat biblioteki digitalizują swoje zbiory. Mamy biblioteki cyfrowe, gdzie już bez jeżdżenia do bibliotek siadamy sobie przy komputerze, sobie przeglądamy czasopisma XIX wieku, XX, nie wychodząc z domu. Kiedyś pamiętam pewien taki mój znajomy, to było przed laty, no, zachęcając mnie właśnie do zajmowania się historią, mi powiedział coś takiego, co mi utkwiło w pamięci. Powiedział: słuchaj, pamięć ludzka trwa zazwyczaj 3 pokolenia. I to jest prawda. Pamiętamy oczywiście to, w czym myśmy brali udział, pamiętamy coś tam opowieści rodziców i pamiętamy ewentualnie coś tam, co nam opowiedzieli dziadkowie. Dalej z tą pamięcią rodzinną jest słabiutko. Jeżeli nie było przed nami kogoś, kto by relacjonował tą historię rodzinną, to my nie wiemy nic. Ja o swoich pradziadkach zacząłem się dowiadywać dopiero wtedy, gdy złapałem bakcyla genealogicznego i zacząłem tworzyć swoje drzewo genealogiczne. Bo z przekazów rodzinnych ja o pradziadkach nie wiedziałem nic. Ba, o dziadkach nie wiedziałem prawie nic. Tyle, co mi tam, prawda, gdzieś tam babcia wspomniała i tyle. Ona też tak wspominała bardzo wyrywkowo, bo byłem jeszcze niestety za młody, żeby siąść przy niej i powiedzieć: babcia, pisz, albo babcia, ja ci ponagrywam. No i teraz oczywiście żałuję i potem często mamy do czynienia z czymś takim, co ja nazywam spóźnianiem się. Ile to razy się Państwu zdarzyło, że rozmawiacie z kimś i nagle pada zdanie, a gdyby żył tamten, to by nam powiedział, a gdyby żył tamten, to by nam powiedział, prawda? A gdyby żyła mama, dziadek, oni by nam powiedzieli. Właśnie. Spóźniliśmy się. Nie było komu się ich dopytać. Prawda?
Nie, przepraszam, że przerwę.
Jasne.
Nie było tak, dlatego że ja po prostu mojego ojca miał 20 lat, jak go po prostu Niemcy złapali, wywieźli go normalnie do Niemiec na robotę. A moje Mojej żony, rodzice, to dopóki byli tak pobici przez Niemców, że przez miesiąc czasu w ogóle nie ruszyli ręką ani nogą. Po pierwsze. Po drugie, nie wolno było słowa powiedzieć, bo jeżeli cokolwiek było powiedziane, oczywiście już po wojnie co mówię, powiedziane, to by był problem. W ogóle donoszone było, także donosili inni, co słyszeli, donosili, a tamten powiedział to, bo on tam był w tym czasie, bo to czy tamto.
No ale
I to zaginęło po prostu całkowicie.
nie, to znaczy, wie pan, to co pan powiedział wcale nie stoi w sprzeczności z tym, po prostu pan jakieś tam historie rodzinne panu utkwiły, natomiast no niestety faktem jest, że jak się rozmawia z większością osób, no to po prostu ta pamięć rodzinna jest bardzo, bardzo, jest bardzo niewielka. No w tej chwili mamy do czynienia z takim, no nie chciałbym powiedzieć modą, ale bardzo się właśnie popularne stało też dzięki tym zdobyczom cywilizacji poszukiwanie swoich korzeni i tworzenie drzew genealogicznych. Kiedyś, aby, prawda, aby się dowiedzieć czegoś o swoich przodkach, to musieliśmy gdzieś tam pojechać do parafii, poszukiwać metryk i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili wiele tych metryk, dokumentów jest już zdigitalizowanych, są specjalne portale genealogiczne, można przy pomocy programów komputerowych sobie stworzyć drzewo, można, prawda, tam powyszukiwać różnych danych. No, ja w ciągu ostatnich 2-3 lat, jak wspomniałem, nie mając wcześniej wiedzy o swoich pradziadkach, zbudowałem drzewo, które sięga przy jednej z linii do ósmego pradziadka do roku 1660. Praktycznie się nie ruszając z domu, tylko opierając się właśnie na tym, co gdzieś tam jest na tych portalach genealogicznych. Na Facebooku są grupy genealogiczne, gdzie jest bardzo wiele osób takich przyjaznych, które pomagają w poszukiwaniu, pokazują, jak do tego dojść. I właśnie ja dzięki temu, że tam kilka osób mi zaczęło pomagać, doszedłem prawie 400 lat wstecz i można powiedzieć, na Facebooku jest taka grupa genealodzy.pl, genealodzy.pl. To jest nie strona na Facebooku, tylko grupa dyskusyjna genealodzy.pl.
I tam jest jeszcze, tam jest jeszcze ileś podgrup, bo tam podzielono, że są grupy podkarpacka, jakaś tam inna jeszcze, prawda, i tak dalej. Jest jeszcze taki portal też, ale to też jest portal genealodzy.pl, gdzie na przykład są poskanowane z przyporządkowaniem do różnych parafii dokumenty metrykalne i tam można sobie, prawda, starać się odszukać po nazwisku, po datach aktów urodzenia, aktów małżeństw.
To jest tutaj, na tym geolodzy, tak?
Znaczy na tej grupie genealogii, znaczy na stronie pani odnajdzie dokumenty, tak. Ale na Facebooku, jak pani wpisze w wyszukiwarce genealodzy.pl, pojawi się grupa.
No.
Ja polecam od tego zacząć, bo tam są bardzo sympatyczne osoby, które pomogą w tych pierwszych krokach, prawda? Bo to na początku to jest, na początku to nie zawsze jest proste, ale tam są osoby, które bardzo chętnie się dzielą swoim doświadczeniem. Ba, może się okazać, że poznacie Państwo jakąś rodzinę swoją, na której nie mieliście pojęcia. Gdzie na przykład szukając dokumentów spod Brzeska, trafiłem na człowieka, którego tam pradziadek któryś tam pochodził z tej samej parafii, co moja mama. On mi zaczął podpowiadać, przekazywać dokumenty. No oczywiście się okazało, że jesteśmy rodziną i to w paru punktach, bo to się, prawda, mamy wspólnych paru pradziadków. <clears throat> I właśnie dzięki, no i połączyliśmy pewnej tej chwili swoje drzewa na jednym z portali genealogicznych. Mamy tam już parę tysięcy osób. Znaczy mnie osobiście najbardziej interesuje i to z braku czasu skupiłem się na liniach prostych, bezpośrednich, prawda, ale są tacy, którzy się dokopują pobocznych linii, sióstr, braci i tak dalej. No, wczoraj rozmawiałem z człowiekiem, u którego na drzewie znalazłem moją prababcię, którą tam poszukuję dokumentów. No to on już poszedł tak daleko, że stworzył drzewo sobie, całej swojej rodzinie i nawet pierwszemu mężowi swojej drugiej żony.
No, ale to jest dobre. Także mówię, zachęcam, bo właśnie jak Państwo tam pamiętacie różne historie, różne swoje okolice, warto to starać się zachować, spisać, komuś powiedzieć, niech to nagra, samemu nagrać. Tutaj wiem, że w czasie tych warsztatów tam będą jakieś, prawda, próby technicznego wyjaśniania takich spraw, bo to jest, wiem, że to zabrzmi górnolotnie, ale nie zabierajmy naszej wiedzy do grobu. Po prostu starajmy się tym podzielić z kolejnymi pokoleniami, bo mówię, ja myślę, że jestem przekonany, że może nie wszyscy z naszych rodzin to cenią, ale jestem przekonany, że jeżeli kiedyś komuś z naszych dzieci, czy wnuków, czy prawnuków przyjdzie do głowy się interesować właśnie rodziną swoją, to oni będą was błogosławić za to, co pozostawiliście po sobie.